Witam Was serdecznie. Ostatni odcinek w serii, czyli top trzy bieżni od trzech do czterech tysięcy złotych. Podane ceny będą na początek listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wszystkie maszyny osobiście przetestowałem, linki będziecie mieli w opisie filmu. Jedyna reklama, jaką tutaj zobaczycie, to mój olej silikonowy, gorąco Wam go polecam. Systematyczne smarowanie pasów bieżni co około dwadzieścia trzydzieści godzin pracy maszyny wydłuża żywotność pasów, blatów, silnika i układu. Przejdźmy do najważniejszej części. Trzecie miejsce Domyos T dziewięćset D, cena trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Drugie miejsce York T pięćset dziesięć, cena trzy tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I pierwsze miejsce, słuchajcie, również takie odkrycie dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Gymio RunElite, cena cztery tysiące złotych. Na wszystkie maszyny otrzymujemy dwuletnią gwarancję. Domyos oraz York dają nam najlepszą opiekę serwisową, bo w razie usterki przyjadą serwisanci naprawić urządzenie do Was do domu. Nie musicie nic rozkręcać, pakować do kartonu. Jest to dla Was naprawdę najbardziej wygodna opcja. Jeśli chodzi o Gymio, no to tutaj już gwarancja wygląda całkiem inaczej, a maszyna jest naprawdę spora, także jeżeli będziecie mieli ją gdzieś tam na poddaszu, na piętrze, to musicie się liczyć z tym, że jeżeli coś Wam się tutaj popsuje, to będziecie musieli bieżnię rozkręcić, włożyć do kartonu, odsyłana jest do kuriera, po naprawie przysyłana do Was, musicie znowu ją wyjąć z kartonu, zmontować, wnieść na piętro, także pod tym względem jest to uciążliwe po prostu dla Was. Tutaj Domyos York daje naprawdę bardzo przyzwoitą i wygodną opiekę serwisową. Czas treningu. Tutaj Domyos chyba najbardziej uczciwie opisuje to wszystko, bo na stronie mamy taką informację przy T dziewięćset D. Maksymalna waga użytkownika sto trzydzieści kilogramów, ja bym tutaj powiedział, że sto do stu dziesięciu to jest maksimum. Do użytku domowego pięć godzin tygodniowo. Także trenujemy powiedzmy od poniedziałku do piątku po jednej godzinie i to jest bezpieczny czas treningu dla Domyosa czy dla Yorka T pięćset dziesięć. Musimy brać pod uwagę to, że dalej tutaj mamy dość, e, podstawowe, m, wykonanie, jeżeli chodzi o podzespoły, silnik, układ, łożyska. Są to bieżnie, można by powiedzieć, w-, już tutaj w klasie takiej, e, średniej, ale też nie można ich przeciągać, wiecie, dwugodzinnymi, trzygodzinnymi treningami, bo one mo-, po prostu mogą tego nie wytrzymać. I tu Domyos fajnie do tego podchodzi uczciwie i jeżeli, bo też pytacie o to, czy, e, ktoś jest w stanie to sprawdzić, czy bieżnia pracowała siedem godzin, e, w tygodniu, no raczej tego nie sprawdzą. E, gdzieś tam Domyosy mają możliwość zapisywania tego czasu treningu, ale nie działa to perfekcyjnie, także moim zdaniem W ogóle tego nie sprawdzają. Jest to tylko zalecenie. Ja też nagrywałem o tym film, ym, rozmawiałem z Decathlonem, z pracownikami Decathlonu i powiedzieli, że jest to tylko zalecenie. Jeżeli będzie dziesięć godzin treningu w tygodniu, to dalej nic się nie stanie. Chodzi tylko o to, żeby ta bieżnia nie stała na przykład w klubie fitness, w jakimś hotelu, bo ona nie jest po prostu do tego przeznaczona. Także Domyos i York myślę, że bezpiecznie do dziesięciu godzin tygodniowo. Ten czas treningu nie powinien przekraczać, myślę, półtorej godziny. Musicie liczyć się z tym, że przy chodzeniu właśnie te podzespoły dużo szybciej się zużywają, bo bieżnia jest dużo bardziej obciążona, przy bieganiu mniej. Gymio, najmocniejsza z tych, z tej trójki i tutaj spokojnie, myślę, że dwie godziny spaceru, dwie godziny biegania przy wadze tam do stu dwudziestu kilogramów, stu dziesięciu, spokojnie ta bieżnia powinna to wytrzymać. Tyle w temacie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie doboru sprzętu fitness, jeżeli macie swoje przygody z wymienionymi dzisiaj maszynami, również piszcie w komentarzu. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.